Yo, witam w kolejnym odcinku z serii LEGO Star Wars The Skywalker Saga. I patrzcie, co się dzieje, od razu Kyber Kometa. Czekaj, weź się zamknij, nie mamy, ja chcę Kyber Kometę.
Nie, nie mam. Chcę się skontaktować z Lando Calrissianem.
Gdzie ona jest? O. Dobra, dobra, zaraz się skontaktujemy, ja tu rozbijam. Proszę bardzo, o, chyba wybuchłem, ale nieważne. <laughs> No, już ląduję.
No, nie ma się co martwić. Mamy z Lando wspólną przeszłość.
Czy to jest wszystko? Czy tu nie ma więcej Kyber Comet?
To się martwi.
Chyba nie. W ogóle tam patrzcie, tam jest hot, tak bliziutko. Ale dobra, chyba możemy lądować. Tu już raczej nic nie znajdziemy. Także lecimy, proszę bardzo. Co prawda nie pamiętam, na jakie lądowisko on tam mówił, a ja nie słuchałem wtedy, ale trudno, wylądujemy na byle jakie, będzie dobrze. No i wio, proszę bardzo. Będzie też ty, co to jest? Jakiś ludek tam się dziwny wyświetlił, jakiś dziwne. Ale no, kontynuując, będzie też tutaj walka z Darthem Vaderem prawdziwa, nie taka nędzna, co była w poprzednim odcinku. To była podróba walki z Darthem Vaderem, a teraz będzie taka epicka i się dowiemy, tutaj wam nie będę spoilerował, bo się dowiemy ważnej rzeczy na temat Luke'a i Vadera, ale na pewno nie wiecie, o co chodzi.
<laughs> Jak tam, stary piracie? Ale dobrze cię widzieć! A u ciebie jak, Chewbacca? Witam, a cóż my tu mamy?
Nazywam się C-3PO, relacje człowiek-cyborg.
Tutaj w chmurach jesteś na swoim miejscu.
Och, jest niezwykle przyjazny.
Tak. Niezwykle.
<laughs> To było dobre.
O, to po co tutaj jesteś?
Na parę napraw. Pomyślałem, że możesz pomóc.
Kurde, czemu nie mogę trafić? Przez chwilę myślałem, że jestem szturmowcem.
Coś ty zrobił z moim statkiem.
A więc dobra.
Twoim? Hej, przypominam, że uczciwie go przegrałeś.
Chodzi o hipernapęd.
W porządku, każę swoim ludziom się nim zająć.
Nareszcie, ja chyba serio jestem szturmowcem. A więc no, o, Lando się popłakał, że zabijałem jego ludzi. Dobra, przepraszam, już nie będę, już nie będę. Ale ma fajny głos w tej grze, taki Lando głos. No i dobra, wbijamy tutaj do miasta w chmurach. Patrzcie na to, lecimy ekipa.
Może tak przepłuczemy razem gardła?
O, i od razu level. Proszę bardzo.
Zapraszam wszystkich, rzecz jasna.
Będziemy zaszczyceni, jeśli do nas dołączycie. To prymitywny obiekt, ale powinien wystarczyć, żeby zamrozić Skywalkera na czas podróży do Imperatora. Sprawdzimy to na kapitanie Solo.
Ten układ robi się coraz gorszy.
Kocham cię.
<laughs>
Wciąż żyje. Idealnie zahibernowany.
Ty możesz zabrać pana Solo do chata Jabby. Przygotuj komorę na Skywalkera. Calrissian, zabierz księżniczkę i Łukiego na mój statek.
Co ty niby wyprawiasz? Nigdzie nie pójdę, póki nie odzyskamy Hana z rąk tego łowcy nagród.
Więc weźmy Sokoła i za nim.
No dobra, więc lecimy. Tutaj na szczęście mamy też tą sekwencję, jak oni uciekają, a nie tylko walkę Luka, bo przez chwilę myślałem, że będzie sama walka. Czekaj, co to jest? Nie znaleziono haseł? Dobra, weź mi. Jakie hasła nie mam? Co to ma być? Idę stąd, uciekamy. Będę C-3PO, on jest fajny.
Vader ci nie kazał zabrać więźniów na jego statek?
O, już myślałem, że się nabiorą, że my tutaj na legalu, ale dobra, jak zaczęli strzelać.
Wezmę statek ty.
Może weźmy jakąś mocniejszą postać, co? Właśnie przypomniało mi się, że nie testowałem Lando. Także lecimy, proszę bardzo. On jest dobrym strzelcem, panato. Proszę bardzo. I ostatni, o, tu jesteś, pyk. Się wtopił tutaj w te cosie. Teraz możemy się nie to chciałem zrobić. No dobra, więc no niech będzie, to jest w sumie lepsze niż przebranie się.
Wiesz, że zamrozili tego szmuglera w karbonicie?
Zrobimy podwózkę C-3PO.
Boba Fett go zabiera na Tatooine.
Nie podoba mi się ten gość. Za cichy jest. Nigdy nie wiem, gdzie ten jego statek ma przód.
<laughs> No. I patrzcie, oni się nabiorą, że to niby C-3PO idzie i mogę teraz przejść na legalu, bo w Complete Sadze nie strzelali do droidów. O, widzicie? No normalnie na legalu przychodzę, ty. Czekaj, o, proszę bardzo. Tutaj się skradamy. Oni mają bardzo ograniczone pole widzenia. Nie dziwię się, że tak źle strzelają. I dobra. Tam w ogóle był jeszcze jakiś panel dla C-3PO, ale to chyba nic nie robi. Ty, ej, no co się drzecie? Przez was mnie jeszcze wykryją. Cicho tam. Ej, Chewbacca, przestań strzelać. Ja tutaj na spokojnie, oni są tu blisko, weź. Okej, tutaj będzie chyba strzelanina, no.
Chcą lecieć za Fettem i Solo!
No dobra, więc jednak na cicho tego nie zrobimy, ale to dobrze, będzie ciekawiej.
Zatrzymać ich!
Proszę bardzo, w sumie mogę go z łapki teraz, o. W poprzednim odcinku sobie ulepszaliśmy te wszystkie ataki, więc powinienem im więcej zadawać. Patrzcie na to. No, w sumie to nie wiem, czy jest więcej, czy mniej, nie pamiętam, ile wcześniej zadawałem. Ale dobra, ważne, żeby trafiać headshoty po prostu, one zadają masywne obrażenia. W ogóle tam się jeszcze Leia coś wyświetlała wcześniej, zaraz sobie sprawdzimy. Tylko zabijmy tych wszystkich. Ja tutaj w ogóle bez osłon, tak o, tak się strzelam, nie potrzebuję żadnych osłon. Proszę bardzo. I ostatni, czekaj, jeszcze łysy. Ten i ten, dobra. I znowu tutaj Leia, czekaj, zmieńmy się w nią.
Po co ona była? <laughs> No nie wiem, ale nią pograjmy, bo ma nowy strój, trzeba przetestować. Ma taki niby schod, ale inny. No i dobra, gdzie teraz? Opa, ty, bo jeszcze nam statek tu rozwalą, trzeba ostrożnie latać.
To statek Boby Fetta.
Han!
Chodź, księżniczko, musimy śpieszyć do Sokoła. Moi kompani pewnie naprawili już hipernapęd.
Pewnie!
No właśnie. A więc co, wbijamy, ty, kurde, tu znowu będzie jakaś strzelanina.
Jeśli ktokolwiek spróbuje przejść przez te drzwi, strzelać! Sokół Millennium nie ma prawa opuścić lądowiska. Zrozumiano?
Dobra, dobra, ja i tak zaraz odlecę.
Blokują mi dostęp, a to moje miasto!
Teraz nie chce mi się tego robić na cicho, dlatego ich zabijmy.
Moje!
Chyba masz tu problem ze szkodnikami, to znaczy szturmowcami.
Ty, pa, to go na hita wzięła.
Tylko był z nami Artu. Przyznam, iż zaczynam tęsknić za tym małym gadułą.
Nie martw się, odzyskamy tę kartę.
<laughs> Wziąłem sobie nogi, bo tak jakoś pusto w rękach. No i co? Wbijamy. Tylko tędy raczej nie przejdę, to trzeba jakoś tu.
Wasze wspaniałe miasto w chmurach należy do Imperium. I ta kupa złomu na platformie też.
Dobra, pa. Ja teraz wbijam do was.
Rany, ale fajnie zagadywać rebeliantom zza laserów.
Kurde, jednak jeszcze nie. Bum. O, nareszcie, no i giniesz.
Nie dostaniecie mnie, nie dostaniecie!
Ta, nie dostaniemy.
Wciąż nie ma jak walczyć z Imperium.
Zaraz się przekonasz, że jesteś w błędzie, człowieku.
Ratunku!
Czekaj, tu muszę uwolnić kolegę. O, siema kolego.
Czas, żeby szturmowcy poczuli, co umie mój Relbi K-23.
Mam nadzieję, że mi teraz pomożesz. Chyba to jest więcej. Proszę bardzo. No i tak, tutaj jeszcze jakaś żarówka, a nie, to jest okno, ty. <laughs> No dobra, to jest cześcior, ale tylko imperialni mogą otworzyć, no to słabo. Ja się może Chewbaccę, jeszcze nim nie grałem. Czekaj, o, proszę bardzo, załóżmy mu gacie tylko, a nie, tylko Leia może, ale słabe. No i dobra, wbijamy o tu. Proszę bardzo, tu jest ziomeczek, także giniesz. Pyk. Chyba faktycznie więcej zadaje, bo często się udaje ich tak na hita. No i dobra, ty, bo on ma granata, dobra, jakoś tutaj uniknąłem. No i proszę bardzo, tutaj jeszcze ten. I pyk, to jest dużo strzelania w tym levelu, także spoko. No i ostatni. <laughs> Kiedy ty zginiesz? Giń wreszcie. Okej, także co? Ty, bo to jest mini zestaw, jak to otworzyć? Halo? O, jakoś się przecisnę może? A może nie? No nic, to pewnie trzeba dla gry swobodnej. O właśnie, bo to jest parkour, to dla Jar Jara, dla Jar Jara. No i dobra, lecimy tędy. Proszę bardzo.
I tak, czekaj, to jakaś żarówa. Co to jest? Ty, czekaj, ja tu już tu byłem, ja tu ich uwalniałem. Czy ja źle poszedłem wtedy? A nie, chyba dobrze. Znaczy, niby mam wejść tymi drzwiami, ale jak? Halo, jak przejść przez drzwi? One są zamknięte, no. Tutaj jakieś kółka są dziwne, może chodźmy do dziwnego kółka. Ale to jest tylko dla imperialnych, więc tam pewnie mini zestaw. No nie no, tędy się nie da. Ty, to jest skomplikowane, to jest trudna minigierka. Czekaj, tu ta żarówa się wyświetla. O co tu chodzi? Mam w to strzelić? O, a, no tak, bo to było te, zabójcza precyzja, dobra. A więc no, mamy teraz otwarte i drzwi powinny się nam otworzyć, więc nie wiem, po co wcześniej szedłem tam, o, ale nieważne. I co, czy mogę już przejść? Halo, ja chcę przejść. Otworzy się. Nie otworzyło się, kurde. Więc chyba trzeba coś jeszcze zrobić. Tam mamy wykrzyknik. Ale to jest to miejsce, gdzie szedłem wcześniej. Tam nic nie było, no. No kurde.
Szybko do Sokoła, zanim ten statek odleci z Hanem.
<laughs> Okej. No więc proszę, no nie zauważyłem wcześniej, no nie zauważyłem, to dlatego. No i dobra, teraz powinno się w końcu otworzyć, bo już tu trochę siedzę. Już Boba dawno odleciał w ogóle, już jest na Tatooine, już u Jabby jest. A ja kurde wciąż tutaj. Więc tak.
Wiedziałem, że się uda.
Dobra, tu będzie chyba jakaś strzelanina nawet za osłony, ale nikogo nie ma, co to ma być?
Ani śladu po łowcy nagród.
Dobra, pa, przejdziemy tak, o.
Dalej, czas wracać do Sokoła.
Proszę bardzo, tak się lepiej przechodzi. O, no i chyba będą. Patrzcie, gong droidy, tutaj walka z gong droidami.
Rampa się nie opuszcza? Chewie, zobacz, co możesz zrobić.
A, to znowu będzie to, że Chewie naprawia, a my walczymy. To już było kiedyś i to było fajne. Także spoko, bo była mega walka, więc bierzemy Lando może. Musimy przetestować, czy on się umie bić, czy nie umie. Dobra, czekaj, gong droidy, strzelamy do nich, z nimi jest na stówę walka, o.
Koniec. Wszystko przez bezużyteczny statek kapitana Solo. O!
Bezużyteczny?
O, idą, dobra.
Pokonał trasę na Kessel w mniej niż 12 parseców.
A więc jednak w ten sposób oni z drugiej strony idą, więc te osłony się jednak przydały. Czekaj, to mi myszka coś jakoś dziwnie lata, o co chodzi. Może chodźmy bliżej, co? Bo tutaj za daleko. Proszę, ja tu żadnym snajperem nie jestem, ja wolę stąd, na spokojnie. No i pyk. Dobra, zaczynamy. Proszę bardzo.
Ten statek nie ma prawa odlecieć.
Jakoś sobie tutaj ich zastrzelimy.
Chewbacca ma się skupić wśród tych strzałów z blasterów.
Trochę mało im to dejmuje, nie wiem dlaczego.
Przecież zaledwie łódź.
Może muszę być bliżej czy coś, bo wcześniej, jak pamiętacie, to ich w ogóle na hita i takie tam. Muszę chyba blisko.
Zatrzymać futrzaka, zanim naprawi statek.
O, no blisko trzeba stać. Tamta w ogóle chciała wyskoczyć.
Więc dobra, ja się tu nie chowam za niczym, ja będę tak osie bił, tak będzie ciekawiej. Kurde, jak on mnie tak odrzucił, co to jest?
Stracona sekunda znacząco zmniejsza nasze szanse.
Dobra, czekajcie, strzelamy dalej. Ty, tutaj jeszcze jakiś ziomek. Weźmy z tym. Dobra, może za tym się schowam, o, bo to jest w miarę blisko nich. O, widzicie, im dużo odejmuje. Ty, bo ten ma minigana, ej, weź w tego strzelaj, w tego. Kurde, a ten tu jakieś namierzające. Dobra, to może nie był taki dobry pomysł, może się schowajmy za tym czymś, o. Tutaj jeszcze moi ludzie biegają i mi zasłaniają.
Ten statek wymaga gruntownego przeglądu.
Co to ma być?
Nie uciekniemy nim.
Kurde, znowu minigunowiec, strzelaj. Proszę bardzo. Ty, bo ich jest tu za dużo. Ej no. Dobra, i ostatni, a może jednak nie? Czy to wszyscy? Chyba tak. No nareszcie, dobra. Leia tutaj naprawia bardzo dobrze. Ja też w sumie mógłbym, ale już przyszli kolejni, to nie ma czasu.
To znaczy tak długo zajmuje?
Dobra, skorzystam z tego, o.
Przypominam, że się śpieszymy.
Ty, co ty szarżujesz? Ej, co się dzieje? O nie, jeszcze Boba wrócił. No to super, no to super.
Strasznie nie lubię tego łowcy nagród.
Nie tylko ty.
Okej. No więc będzie teraz jakaś strzelanina dwóch minigunowców, jeszcze Boba tam nawala. Ja nie mogę, dobra. Co, mogę go wysadzić po prostu?
Tylko nie ruszali moich peleryn.
Chyba nie. Kurde, aż mi trzęsie się w ogóle kamera, za dużo strzałów. Chyba jednak z nim powinienem coś zrobić, bo części odpadają. Więc dobra, będę do niego nawalał. O, <laughs> no i widzicie, rozwaliłem mu statek. On jakiś słaby ma, taki zwykły blaster mu zniszczył. No i dobra. Strzelamy dalej do tych. Już tutaj widzicie, kluczyk prawie do końca doleciał. Już niedługo Chewbacca skończy naprawiać. No i tak, też to jest chyba ostatni level z tego epizodu, bo chyba, no, już 4 były, to ten jest ostatni. Także zostanie nam już tylko szósty, więc ciekawie, ciekawie. Ale dobra, na razie skupmy się na walce. Już trochę też ten level trwa, więc może jednak walka z Darthem Vaderem to jednak będzie sam filmik. Zobaczymy. I tak, to powinni być wszyscy. I co teraz? Znowu Boba wróci, no nie gadaj. Ty no. No i wrócił, no. Dobra, strzelamy. Już to jest męczące, muszę przyznać. Już trochę się tu strzelam. Kiedy przerwa? Muszę odpocząć. Ale okej, prawie koniec tutaj. Chewbacca prawie skończył, więc powinno być dobrze. No i tak, przychodzą jeszcze, no i przychodzą, no kurde, ja już nie chcę, już za długo. <laughs> Okej, no więc się postrzelamy. Może weźmy, o, weźmiemy inną postać i będzie ciekawiej. Chociaż Leia to jest akurat prawie taka sama jak Lando, po prostu ma nieco inny a, dobra, już i tak skończyliśmy.
Koła, szybko!
A jedynie inny rodzaj broni. Ale w sumie różni się chyba tylko wyglądem. Dobra, dobijmy jeszcze tutaj tego. <laughs> Kurde, nie da się, bo miał mało żyćka, więc żeby nie cierpiał po prostu, to dlatego. No i co? Wbijamy i uciekamy.
Leja! Biegnij! To nie moja wina!
Poprzez moc rzeczy ujrzysz, miejsca inne.
Han? Leja! Widziałem miasto w chmurach.
Przyjaciół masz tam.
Muszę do nich ruszać.
Ciebie i twoich zdolności chce imperator. Z tego powodu twoi przyjaciele cierpią.
Ale mogę im pomóc. Czuję moc. O nie, już tego nie wyciągniemy.
Ty, co jest? Jeszcze, co? Ale chyba było już 5 leveli z tego epizodu. Czekaj, muszę policzyć. Pierwszy był ten, jak się ratowało Luka. Drugi był ten bitwa na Hoth. Potem była ucieczka Sokołem. Trening, no i te miasto w chmurach. No co to za łamanie zasad, ty? Chyba że ta ratowanie Luka to nie był level. Nie no, chyba był. Bo tego niby nie było w Complete Sadze. Ale to chyba był level. Będę musiał sobie zobaczyć. Napiszę wam najwyżej teraz na ekranie. Ty, właśnie niechcący pominąłem postacie. Odblokowaliśmy tutaj milion. Nawet odblokowaliśmy jakąś leję, którą w ogóle nie graliśmy w tym levelu. Tą taką z miasta w chmurach, więc nieźle.
Jak mam niby ruszyć coś tak dużego?
Uważasz zawsze, że nie da się. Niczego, co mówię, nie słyszysz?
No dobra, więc co, ten tajemniczy szósty level będziemy sobie przechodzić w kolejnym odcinku. A jak na razie do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!